Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj nagrywam dla Was taki film o pielęgnacji. Przyszła do mnie ostatnio paczka z Eveline, może już widzieliście na moim Instastory, ale tutaj też oczywiście pokażę, co znajduje się w środku tej paczuszki, ponieważ jest tutaj naprawdę dużo świetnych produktów. No i przejdziemy do nowej linii kosmetycznej Eveline, która nazywa się Insta Skin Care, czyli taka linia, która ma na celu zrobić naszej twarzy taką idealną, instagramową, bez żadnych niedoskonałości skórę. Także oprócz odpakowywania tych kosmetyków będziemy także je testować, więc ja przez cztery pięć dni będę się do Was codziennie wieczorem albo może rano odzywała i będę Wam pokazywała, czy coś się tutaj zmienia właśnie pod wpływem tych produktów. Także co, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, komentarza na dole, no i co? Przechodzimy do odpakowywania paczki. Dobra, więc może na początku właśnie przejdziemy sobie do tej nowej linii kosmetycznej Insta Skin Care. Są to produkty dla cery tłustej i mieszanej z niedoskonałościami. One mają dać szybki efekt wygładzenia naszej skóry. Kosmetyki są wegańskie. No i oczywiście są dostępne w Rossmannie, na stronie Eveline oraz w drogerii Hebe. Dobra, więc teraz Wam pokażę wszystkie te produkty. Ja mam tutaj wypisane, jak trzeba ich po kolei używać, więc to sobie też zaraz zrobimy. Najpierw stosujemy żel do mycia twarzy. Tutaj jest napisane, że zapobiega powstawaniu niedoskonałości, odblokowuje zatkane pory i działa antybakteryjnie. Następnie mamy e, oczyszczający peeling pasta do twarzy przeciw zaskórnikom, który głęboko oczyszcza, odblokowuje pory. Używamy tak dwa trzy razy w tygodniu. Następnie używamy matującego toniku do twarzy. Po zastosowaniu toniku mamy użyć żelu do zadań specjalnych, czyli punktowo nakładamy na niedoskonałości, który eliminuje wypryski, redukuje niedoskonałości oraz oczyszcza zaskórniki. Następnie możemy sobie użyć plastrów na nos, które odblokowują pory, przeciwdziałają powstaniu zaskórnikom i dogłębnie oczyszczają. No i na sam koniec mamy głęboko oczyszczającą czarną maskę peel-off, której też możemy sobie użyć. Oczywiście nie codziennie, to jest ostatni krok, widzicie, to jest taki trochę rytuał i ten rytuał właśnie, tak jak mówiłam, ma na celu zrobić gładką skórę, więc ja mega jestem ciekawa, czy to zadziała. Mam nadzieję, że tak będę się do Was odzywała. No i co, wszystko Wam pokazałam. Teraz przejdziemy szybciutko do kosmetyków i e, dzisiaj pierwszego dnia zastosujemy wszystkie te rzeczy z serii Insta Skin Care. Jeżeli chodzi o te produkty Insta Skin Care, to jest na nie promocja minus czterdzieści procent do trzydziestego czerwca. Ja ogólnie na co dzień się nie maluję, może już wiecie. Mam na sobie tylko rzęsy oraz brwi, no i troszeczkę rozświetlacza Także teraz to szybciutko zmywam, no i za chwilkę nakładam już pierwszą rzecz na moją twarz. No i co? Dzień pierwszy stosowania tych produktów. E, na początku, tak jak mówiłam, używamy sobie żelu do mycia twarzy. Nakładamy żel na umyte ręce oczywiście, tak troszeczkę. I nakładamy na twarz. I teraz spłukujemy. Troszeczkę wycieramy. Dobra, jak widzicie, tak wygląda moja skóra. Mam tutaj właśnie tego, tego jednego pryszcza i tutaj mam troszeczkę też, dlatego jestem ciekawa, po ilu dniach na przykład to mi zejdzie. Także teraz możecie sobie zwrócić uwagę, jak wyglądam pierwszego dnia. Nałożyłam teraz ten peeling w kolejności i nie nagrałam tego, po prostu nie zauważyłam, więc mamy już nałożony peeling, który właśnie mamy stosować po oczyszczeniu naszej twarzy żelem i możemy go stosować dwa trzy razy w tygodniu. Tutaj e, mamy napisane, że mamy rozprowadzić na suchej e, skórze, omijając oczy i delikatnie masując e, okrężnymi ruchami. Także ja już to robiłam, mam już chwileczkę, właśnie ten peeling już zaschły, więc e, teraz będziemy sobie to zmywać. Dobra, mamy już spłukane, teraz troszeczkę sobie to powycieram. Ok, więc ja już osuszyłam swoją twarz, zmyłam ten peeling i następnym krokiem jest użycie naszego toniku. Czytam sposób użycia za pomocą wacika OK. I mamy dokładnie przetrzeć strefę T, czoło, nos i brodę. Dobra, czyli idziemy po wacik i teraz będziemy sobie przemywać twarz tym tonikiem. Delikatnie przemywamy. Też taki fajny zapach. Taki mega delikatny. No i tutaj ta strefa T. Dobra, myślę, że jest ok. Tonik mamy za sobą i następnie używamy tego żelu do zadań specjalnych, ale myślę, że troszeczkę sobie poczekamy, żeby tutaj ten tonik się wchłonął i za chwilkę, za jakieś trzy minutki nałożymy sobie w te tutaj miejsca moje, gdzie mam niedoskonałości, właśnie ten żel. Chciałam jeszcze powiedzieć, że pominęłam tą maseczkę, bo ją trzeba było chyba od razu po oczyszczeniu twarzy. E, także ją zrobimy sobie jutro, spokojnie. E, no a teraz przechodzimy do tego żelu. Ja tutaj sobie już go otworzę. Jest on taki malutki, tak właśnie wygląda i nakładamy go właśnie w te miejsca, gdzie mamy niedoskonałości. Cienka warstwa żelu, dobra. A, i jeszcze jest napisane, że możemy używać na dzień, jak i na noc, więc ja też jutro rano sobie go użyję. Dobra, tam mam lustro, więc będę się tam patrzyła. Dobra.
Dobra, więc ja sobie to w te większe miejsca właśnie już nałożyłam, więc teraz czekamy, aż sobie to troszeczkę się tutaj wchłonie. E, I jeszcze jak pomijamy maskę peel off, to sobie użyjemy na nos, słuchajcie, tego plastra, więc już po niego idę, bo zostawiam w pokoju. E, ja nic tutaj teraz na nos nie nakładam, także nałożymy sobie e, już jako ostatni właśnie ten plaster. Mamy tutaj napisane, że trzeba na zwilżoną skórę na nosie te plastry nałożyć. O, tutaj jeszcze mamy dodatkowo e, maseczkę, taką węglową. E, no i co, tutaj mamy dwa te plastry. E, dzisiaj sobie użyjemy jednego oczywiście. Także ja sobie teraz troszeczkę tutaj dam wody e, i po piętnastu do dwudziestu minutach ściągamy właśnie ten plaster. Dobra, także odklejamy. Wkładamy. Czy ja to zrobiłam w dobrą stronę, czy to powinno być w drugą? No dobra, nieważne, ale mamy ten plaster. No i teraz czekamy e, piętnaście dwadzieścia minut i później będziemy sobie go ściągać. Dobra, jestem po dwudziestu minutach i teraz ściągamy ten plaster. Matko, troszeczkę boli, powiem szczerze. Ale jestem ciekawa, czy coś tutaj zostanie. Uuu. Tak to wygląda. Więc jesteśmy po tej całej pielęgnacji. I jeszcze na koniec sobie użyję tego, tego balsamu do ust. Chyba on jest mango, tak mi się wydaje. Bardzo ładnie pachnie. Także to jest ostatnia rzecz. Tak więc tak wyglądał pierwszy dzień. No i co? Widzimy się jutro. Zobaczymy, czy coś będzie widać. Na razie e, tak wygląda moja skóra i zobaczymy, czy jutro coś się zmieni. Czy nadal będzie to, czy może już to zniknie, czy jeszcze będziemy musieli troszeczkę tego poużywać. Tak więc co? Widzimy się już kolejnego dnia. Cześć, witam Was już w sumie trzeciego dnia i jest troszeczkę mały problem, ponieważ zapomniałam w ogóle, że wyjeżdżam i jestem w tym momencie u cioci, ale przez cały czas oczywiście testuję, żeby był dla Was pełny test, nie tak, że robię jakąś przerwę, tylko pełny test. Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda mniej więcej moja skóra. Dzisiaj jest trzeci dzień rano, czyli już dwa razy używałam tych produktów. I wczoraj użyłam właśnie tylko tych trzech, bez żadnego peelingu i bez maseczki. No i postanowiłam, że dzisiaj rano też sobie tego użyję. Teraz sobie oczyszczę twarz, użyję toniku i użyję tego specjalnego żelu. No i odezwę się do Was jutro wieczorem. Możecie zauważyć, że naprawdę ta twarz, te moje niedoskonałości troszeczkę tak zniknęły, się pomniejszyły, nie są takie czerwone i duże. Zobaczcie tutaj. To na pewno będzie widać różnicę pomiędzy tym, co było pierwszego dnia. Także na razie jest super, bo na razie jest tylko trzeci dzień, a już dwa razy używam tych produktów. No więc Na razie powiem, że jest naprawdę bardzo dobrze. No i co, ja teraz sobie szybciutko umyję twarz i widzimy się wieczorem. Dobra, ale jeszcze tutaj w paczce mamy naprawdę sporo kosmetyków, które też mi się przydadzą, także jestem mega wdzięczna i strasznie się cieszę, że tyle aż tego jest. Tutaj na początku y, zaczniemy sobie może od maseczek. Widzę, że tutaj są maseczki y, jakieś chyba dla starszych, tak mi się wydaje, musiałabym przeczytać. E, ale myślę, że właśnie te dam mojej mamie, więc raczej tych nie będziemy używać. No i dam jej, mam nadzieję, że jej się sprawdzą, bo ja też mam już sporo maseczek. A dla siebie zostawię te maseczki w płachcie z jednorożcem, są mega urocze i są one oczyszczające. I mamy też tutaj jakąś maseczkę z tymi bąbelkami, że ona robi taką fajną piankę. No i nie mogło zabraknąć produktów do włosów w takich saszetkach. Myślę, że to też jest fajne i wygodne, można sobie gdzieś wziąć. E, mamy tutaj e, jakąś maskę, e, maseczki, no i też mamy szampon. Tego też może sobie użyjemy, słuchajcie. Będziemy tak wszystko fajnie testować i zrobimy taką po prostu wielką pielęgnację przez pięć dni i zobaczymy, jak to będzie się e, sprawdzało. Myślę, że to będzie ciekawe. Dla mnie to jest mega ciekawe. O, i tutaj już zaczyna nam się e, kolorówka. Balsamy do ust, lip balm, e, to też na pewno się przyda. Ja uwielbiam takie rzeczy używać. Mamy tutaj mango i kokos, dwie paletki e, i powiem Wam, że ja tego, tych rzeczy nie wybierałam, także nie wiem, jak one wyglądają w środku i jestem mega ciekawa, więc zaraz sobie odpakujemy. E, ta prezentuje się tak, a ta ma taki super fajny brokat tutaj w opakowaniu. Także teraz szybciutko je otworzę. Zobaczcie, tak to się prezentuje tutaj od środka. No powiem Wam, że bardzo ładne te kolory i też są takie brokaty. Na pewno spróbuję użyć, chociaż ja nie jestem jakaś e, za dobra w malowaniu, no ale czasami mogę sobie tam coś się pobawić. E, no i tutaj mamy jeszcze drugą paletkę i tutaj chyba mniej więcej już widać te kolory, więc na razie sobie tego otwierać nie będziemy. Dalej tutaj znalazłam e, dwie maskary. Kiedyś już właśnie Eveline też mi wysyłała tą i super mi się sprawdzała, mega. Właśnie mi się wydłużały te rzęsy, miałam grube. Także też często mnie pytaliście, jakich używam e, produktów do rzęs, więc na pewno e, ta maskara była przeze mnie używana i jest fajna. E, tutaj mamy też jeszcze jedną maskarę, jej nie kojarzę, ale sobie też jej użyjemy. Czarna kredka Oraz dwie pomadki. Ja mam tych pomadek naprawdę bardzo dużo, mogę Wam teraz pokazać. Kiedyś też właśnie je dostałam i powiem Wam, że naprawdę bardzo fajne, takie malutkie i fajnie wyglądają na ustach. Jeszcze dostałam dwa żele antybakteryjne, więc to też na pewno mi się teraz przyda. Um, jakieś takie dwa chyba kremiki rozświetlające, albo po prostu jakiś taki rozświetlacz w płynie. Puder matujący, gąbeczka do makijażu, pomada do brwi, ja już kiedyś chyba jej używałam. I jeszcze y, żel dziewięćdziesiąt dziewięć procent aloesu. E, no i tutaj mamy balsam do ciała, figa i granat. Hejka, więc jest już czwarty dzień testowania i możecie zobaczyć, jak teraz wygląda moja cera. Jest o wiele lepiej. Ten pryszcz już troszeczkę schodzi i myślę, że ogólnie jest spoko. Nagrywam Wam to z lampą, więc powinniście coś widzieć. Mm, wydaje mi się, że mam bardziej wygładzoną twarz i te niedoskonałości nie są aż takie bardzo czerwone i takie duże, bardzo widoczne, że nawet nie muszę teraz niczym ich zakrywać. Także dzisiaj też używamy tych produktów i jutro rano, ostatniego dnia, zobaczycie efekt końcowy, jak było przed i jak wyglądało to po. No i mam nadzieję, że, że będzie jakiś efekt. Także co, zabieramy się za zmywanie teraz maki- makijażu, bo mam oczywiście tylko rzęsy jak zwykle. No więc sobie to zmyję. Później idziemy użyć żelu zmywającego. No i oczywiście później użyjemy sobie peeling i wydaje mi się, że użyjemy też dzisiaj maseczkę, czyli dzisiaj zrobimy taki pełny rytuał po prostu, że użyjemy wszystkiego, także ja za chwilkę wezmę sobie kartkę i użyję tych wszystkich produktów po kolei, tak jak jest tam wypisane, jak trzeba ich używać, więc zaraz się do Was odezwę, jak zmyję sobie rzęski. Dobra, także używamy sobie oczywiście na początku naszego żelu, tak jak przez ten cały czas. Muszę go otworzyć. Działa. Dobra, nakładamy sobie to. I sobie tutaj wzięłam mokry ręcznik. Po umyciu twarzy zrobimy sobie maseczkę Insta Skincare, oczyszczająca czarna maska Peel Off, także będzie nam ją fajnie sobie zetrzeć i później po tej maseczce Peel Off nałożymy tonik. Wydaje mi się, że to jest dobra kolejność. Ta maseczka jest tutaj napisana na końcu, ale ja nie wiem, czy ona powinna być na końcu, także użyjemy teraz, bo jakby wiecie, po toniku, po tym żelu, po żelu na ten maseczkę, wydaje mi się, że to powinno być przed tonikiem. Jak coś, to dajcie mi znać w komentarzach, jak wy myślicie albo jak wy robicie. Zawsze mi się musi to po prostu wszędzie rozwalać, ale lepiej jest to robić pędzelkiem, tylko że po prostu go nie mam. Ale te maseczki peel off tak fajne są. Wolę właśnie zawsze peel off robić niż, niż te takie w płachcie, bo te się tak fajnie zdejmuje i w ogóle, a tamte zawsze, wiecie, tak troszeczkę inaczej z tym jest fajnie, po prostu wygodniej według mnie. Nałożymy sobie to w takie miejsca właśnie bardziej z niedoskonałościami, chociaż i tak naprawdę uważam, że ta cera się poprawiła i widzę zmianę. Także jeszcze jutro w dzień pokażę Wam rano dokładny efekt końcowy. Ja na przykład szukałam jakiegoś zestawu, który właśnie pomoże mi w pozbyciu się trądziku, jakiejś takiej właśnie serii, także myślę, że to jak nie macie pomysłu, nie wiecie czego używać, to to, to na pewno jest takie, taka fajna linia właśnie kosmetyków, żeby mieć taką gładką twarz. Napiszcie teraz w komentarzu maseczkę, jeżeli lubicie maseczki, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. A może ja powinnam to na całą twarz położyć, bo tak tutaj jest na obrazku w sumie. Ja spróbuję to na całą twarz, ale nie wiem, czy mi tego starczy, bo yy, źle to po prostu porozkładałam. Ale dużo jest tej maseczki, słuchajcie. Dobrze, na ile trzeba to pozostawić? Musimy przeczytać. piętnaście dwadzieścia minut, także ja y, włączam sobie stoper i się do Was odezwę za piętnaście dwadzieścia minut, jak już będę ściągała. Ja już zdjęłam tą maseczkę Peel Off. Powiem Wam, że naprawdę spoko się zdejmowała i mnie nie bolały policzki. Także mega spoko. E, no i co? Teraz nakładamy sobie tonik. Musicie zobaczyć teraz, czy coś widać. I przecieramy sobie tym tonikiem. I za chwilkę e, użyjemy sobie jeszcze tego plastra na nos. No i później czegoś na usta i tego żelu w miejsca. I to będzie koniec na dzisiaj i widzimy się wtedy już jutro. Przechodzimy sobie do naszych plasterków na nos. Ja już jeden raz te plastry używałam, także teraz jest drugi raz. I zobaczymy, jak one zadziałają. Także sobie odklejamy, naklejam na nos. O, czuć oczywiście ten, tą glinkę węgla, że tak powiem. Tak to właśnie pachnie. Taki przyjemny zapach, powiem szczerze. No i co, na koniec sobie zrobię usta nawilżenie. Nawilżenie ust. Ten balsam jest bardzo fajny. Ładnie bardzo pachnie. Taki mango. Jeszcze wcześniej Wam pokazywałam, mam taki drugi kokos i super są. Super nawilżające. I zawsze na koniec jako wisienka oczywiście nasz żel do e, naszych niedoskonałości, także tutaj sobie punktowo to wszystko nakładamy. Także ja już mam wszystko nałożone, wszystko jest gotowe, także co, ja idę spać i widzimy się jutro rano z efektami. Dobra, więc witam Was, jest już rano i jest ostatni dzień takiego jakby testu, ale powiem Wam szczerze, że ja tych kosmetyków używałam przez cały tydzień, tylko po prostu odzywałam się do Was niecodziennie, ponieważ byłam na wyjeździe i nie miałam jak codziennie nagrywać, także nagrywałam Wam tylko trzy cztery dni, ale naprawdę testowałam te kosmetyki przez tydzień i za chwilkę pokażę Wam tutaj przebitki, jak to wyglądało przed, a jak teraz wygląda moja skóra po. No i oczywiście teraz jeszcze użyjemy sobie rano tych kosmetyków i postanowiłam, że też e, zrobimy jakby makijaż z tych kosmetyków, które mi też przyszły, e, nie z tej linii, także ostatni raz użyjemy, no i zrobimy takie get ready with me. E, no i co? Co mam powiedzieć Wam szczerze? Ja widzę po prostu, że ta skóra jest wygładzona i po prostu te niedoskonałości się o wiele zmniejszyły. Może nie wszystkie dokładnie zeszły, ale na pewno się zmniejszyły i nie są aż tak bardzo widoczne. Zobaczcie. Więc jeżeli chodzi o samą linię tych kosmetyków, to mogę Wam polecić właśnie, jeżeli szukacie jakiegoś takiego zestawu, który Wam pomoże, żeby Wasza skóra była zadba- zadbana, żeby była po prostu oczyszczona i wygładzona, to rzeczywiście mogę Wam to polecić, bo ja też szukałam jakiegoś takiego zestawu, którego mogę zawsze sobie wziąć i używać codziennie, e, tak samo rano i wieczorem i po prostu, żeby ta skóra e, była zadbana. Także e, myślę, że kosmetyki są naprawdę warte polecenia. Widzicie efekty przed i po. E, używałam te kosmetyki przez tydzień i będę ich jeszcze używała. Jak mi się skończą, to pewnie też kupię e, od początku. No i e, co? Myślę, że też cena jest fajna, ale jeżeli chodzi o cenę, to jest też minus czterdzieści procent, tak jak mówiłam wcześniej. Trwa do końca czerwca, także e, mogę Wam zdecydowanie polecić. Ja teraz umyć buzię do łazienki i później znowu, tak jak codziennie, użyć tych kosmetyków, no i później się pomaluję też kosmetykami z Eveline. Teraz używamy toniku, ja właśnie wyprostowałam włosy i za chwilkę e, po tym wszystkim będę się malowała. W ogóle też e, zapomniałam o kremie, dlatego dzisiaj pierwszy raz użyjemy ten krem, który też dostałam w tej paczuszce. Oczywiście bierzemy sobie na wacik nasz tonik i przemywamy sobie teraz twarz. I czekamy, aż sobie to troszeczkę się wchłonie. I ja sobie zawsze używam czegoś na usta, tak jak mówiłam wczoraj. Ten balsamik mango.
Mm. Tak wygląda ten krem, właśnie przeczytałam, co on ma robić. I jest do każdej cery i jest głęboko nawilżający, także myślę, że jest idealny właśnie na dzień, żeby tak sobie nałożyć, jak na przykład się nie malujecie, ja się nie maluję, to fajnie sobie nałożyć taki krem na twarz, żeby była ona nawilżona i żeby ładnie wyglądała. Także zobaczymy. Jest on w ogóle wegański, także też fajnie. To jak większość chyba ich kosmetyków, tak samo ta linia. Dobra, otwieramy sobie, pewnie będzie ładnie pachniało kokosem, bo tutaj widzę, że jest kokos. No, ma bardzo fajny, taki delikatny zapach i nie czuć tak bardzo takiego kokosa. Teraz sobie nałożymy troszeczkę tego. Jest taki leciutki, leciutki, lekki krem na dzień, że tak powiem. Dobra, krem mamy nałożony, teraz czekamy, aż się troszeczkę nam wchłonie. I ja teraz przechodzę już do makijażu mojego. I użyjemy sobie, ja pierwszy raz będę używała tej pomady do brwi, która też była w paczce. I jest ona w kolorze dark brown, także sobie otwieramy. Mamy od razu pędzelek w środku do brwi, do przeczesania i do malowania. Także super. Otwieramy sobie tę pomadę. O, jest w takim kolorze, więc myślę, że jest to idealny kolor, kolor dla mnie. I co, bierzemy sobie na pędzelek i nakładamy sobie. Ja staram się robić bardzo delikatnie brwi, także troszeczkę sobie je po prostu uzupełnię. Dobra, także ja sobie uzupełniłam brwi troszeczkę tą pomadą. Tak one teraz wyglądają. I teraz przechodzimy do maskary. Ja mogę Wam serio polecić tą maskarę, ona jest bardzo fajna. I już wcześniej jej nawet używałam. Dlatego się cieszę, że też mi ją wysłali. I zaraz zobaczycie, jak wyglądają moje rzęsy przed i jak wyglądają po użyciu tej maskary, bo właśnie zawsze się mnie pytacie, czego używam do rzęs, także ta maskara na pewno jest bardzo fajna, warta polecenia. Rzęsy mam gotowe i jeszcze użyję sobie tej pomady, pomadki takiej, też z Eveline. I już to jest jakby mój cały makijaż codzienny. Tak więc bardzo szybki i nie jest to nic specjalnego. Nawet nie muszę tych niedoskonałości niczym przykrywać, bo ich tak jakoś bardzo nie widać. To już by był koniec tego filmu. Jeżeli macie zamiar kupić te kosmetyki albo je może już przetestowaliście, to dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, jak Wam się sprawdzają. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę oraz subskrypcję. No i zostawcie coś w komentarzu. I co, widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!